Dawno nic nie nagrywałem, nic tu nie wrzuciłem, ale miałem bardzo ważny powód, a mianowicie nie chciało mi się. Wow!
We were watching, so this is the worst.
Witam wszystkich w punkcie zaczepienia, ja jestem Irek, to jest mój kanał, w sumie jak widać chyba już rowerowy. Co miałem ważniejszego do roboty? Jeździć.
Chyba ten. To było tu, to było tam.
Chyba tu. Chyba tu. Mam takie wrażenie. Ogólnie rzecz biorąc nie lubię wrzucać takich odcinków o dupy Maryny, nie chcę sobie szajbajkować tego kanału i po prostu robić tak, aby coś zrobić. Nie miałem nic ciekawego do powiedzenia, więc nic nie nagrałem. Pogoda dopisuje, więc dużo czasu spędzaliśmy na trasach, dużo czasu na wychodzeniu ze strefy komfortu, dużo czasu z klientami, zwłaszcza dwóch, o których Wam opowiem w osobnym odcinku, bo to akurat jest coś, co warto nagrać i o czym warto powiedzieć. Więc co takiego się stało, że nagrywam dzisiaj? Kojarzycie rower, który kupiłem niedawno? Tego gravela, który ciężko wypracowuje sobie drogę do mojego serca i który tak nie do końca jest tym, co planowałem kupić. Ten odcinek ma związek z tym rowerem. Mianowicie, jeżeli oglądaliście ten epizod, to może kojarzycie, że mówiłem, że chciałem GRX-a, 1 razy 11, 2 razy 10, 2 razy 11, wszystko jedno. Chciałem po prostu spróbować tego GRX-a. No w sumie inaczej, nie wszystko jedno, trochę chciałem 2 razy 10 albo 2 razy 11. Więc sobie pomyślałem, ok, skoro nie ma już żadnego wyboru, tak naprawdę nie ma graveli i po prostu trzeba brać to, co jest, no to wezmę go i ewentualnie może zrobię sobie jakiś upgrade. I wymieniłem opony też nie do końca to, co chciałem, ponieważ tych, których chciałem, nie ma. Inaczej, u tych dostawców, od których my bierzemy, nie było tych opon. I ten GRX nieszczęsny, postanowiłem, że przy okazji nowego portalu B2B, B2B to jest business to business, czyli portalu, który mamy my w Shimano, przez który zamawiamy bezpośrednio towar do sklepu, postanowiłem, że kawusia.
że zamówię sobie grupę GRX, żeby zrobić sobie ten upgrade, żeby mieć taki rower, jaki chciałem mieć. I teraz ja Wam pokażę tutaj. Ja kiedyś zrobiłem taki epizod, robiłem zrzuty ekranu. Teraz po prostu mi się tego nie chce robić, skoro już jestem w sklepie, jestem po jeździe, mam chwilę czasu, to pokażę Wam, jak wygląda sytuacja bezpośrednio na tym portalu Shimano. Tak wygląda ten portal. I teraz spróbujmy zrobić tak, żebyście coś mogli zobaczyć. Ok, może jak tutaj troszkę zoomujemy, to wśród tego mrugania całego będziecie mogli zobaczyć. Ok, gravel. I tutaj mamy taką dziesiątka, czyli dziesięciorzędowy. Czas oczekiwania to jest tutaj, to jest tu 398 dni. Ja nie wiem, czy on złapie fokus na to. 398 dni. I ja sprawdziłem wszystkie te grupy. 426 dni. Tutaj. 426 dni czas oczekiwania. Wiem, że nie każdy jeździ gravel i nie wszyscy się tym przejęli, więc sprawdzimy teraz dyscyplinę MTB, czyli takie chyba trochę bardziej widz mojego kanału. Oddal się. Ok. Bardziej widz mojego kanału. Czemu jest F2.2? Ok. Mamy F1.8. I teraz, ok, MTB. Więc grupa SLX, bardzo popularna. <laughs> Nie wiem, czy widzicie tutaj. 914 dni. 914 dni to są prawie 3 lata. Ok, już nie będę Was tutaj oślepiał tym ekranem, po prostu musicie mi wierzyć na słowo. Zobaczmy teraz tak, Shimano XT M810, 837 dni.
XTR 689 dni. Deore tu w ogóle nie ma, czyli tak jakby Deore jako grupa nie istnieje. Ale macie jakieś pojęcie mniej więcej. I tak to niestety wygląda. I teraz tak, ja rozmawiałem o tym z moim kolegą ze sklepu, z pracy i on powiedział, no okej, no ale to może po prostu wynika z tego, że producenci kupili te grupy, wykupili te grupy, co nie? Więc jeżeli producenci wykupili te grupy, no to nie ma dla... To nie będzie... Jeżeli producenci wykupili te grupy, no to nie będzie tego dla sklepów, nie będzie tego dla detalicznego klienta. I to by się mogło zgadzać. Tylko jeżeli producenci wykupili te grupy, to gdzie są te rowery na tych grupach? Gdzie są te gravele na GRX-ach od Scotta, które miały przyjść w styczniu, a zaraz będzie maj? Taki pięciomiesięczny poślizg to moim zdaniem jest mało prawdopodobne. Podobnie wygląda z rowerami MTB, chociaż dostaliśmy już pierwszego Sparka w aluminium, który jest na GX-ie, a miało być Shimano. Jeżeli chodzi o SRAMa, to te czasy są krótsze. Sprawdzałem też i korby, przerzutki to były jakieś tam przyzwoite w miarę czasu oczekiwania. Tyle tylko, że nie do końca w to wierzę, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale ja czekałem na przerzutkę tyłu GX i się nie doczekałem, dlatego kupiłem SLX-a i sparowałem to z manetką X1. I dlatego sparowałem to z manetką SRAMa. <clears throat> Więc kurde, nie cieszy mnie to jakoś specjalnie, że to ja jestem tą osobą, która jest takim czarnowidzem. Trochę to cały czas jest wróżenie z fusów, ale wygląda nieciekawie, no bo tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli producenci wykupili komponenty, to gdzie są te rowery? Pamiętajcie o jerseyu, który jest dla jednego z Was. Dla jednego z Was aktywnych subskrybentów. Dziękuję wszystkim tym, którzy zasubskrybowali, bardzo mnie to cieszy. W momencie, kiedy wyszedłem z tysiaka, to dla mnie jakiś w ogóle kosmos, ponieważ nigdy się tego nie spodziewałem. Cieszę się, że ktoś chce to oglądać. Nie będę Wam już więcej dupy zawracał przy sobocie. Wszystko na dzisiaj i widzimy się, kiedy się widzimy.